Dobra. Więc tak sobie nie Roblox. Roblox, ale tu jest Jenga. A! Niszczyciel wygrywa. Dobra, mam taką jengę. Sobie widzicie? Ja jestem niszczycielem, ty. O! Nie! A ja chciałem być. Noż Jezu. Dobra. Dobra, i pokażę wam coś w tej grze. Ona sobie na przykład strzela jakimś obiektem. Ten na przykład sobie wybierze, czy nie. A, gra się skończyła. No to super, niszczyciel nie umiał. Dobra, kolejne. Jakiegoś stickmana. No. <laughs> Dobra. I wyszedł na scenę. Idol. Dobra, jednak się boi. <laughs> O Jezu, kogoś. Gdzieś rzucasz. Gdzie rzucasz? A. Oni sami dodają. Mi? Naprawdę czułem, że Jenga spadała. Uch. Jest! Jak to? Ty Z kloce wywaliło! Jak? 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 Pokaż transmisję. Dalej 0 osób. A mogło być lepiej. Sobie udostępnimy komuś. Kopiuj. YouTube. Com. Tak. I ty. I ty. Tak. Dobra. Gry. Co ty tu robisz? I on, i tutaj K, G, W, W. Może on się skusi? Na live'a. Dobra, nie wiem. Dobra, zakończę. I tak to nikt nie ogląda. A on chce napisać RF, Heref. Ktoś napisał Heref. Ja. Setkę pytań. N, I, K, O, P, O, N, I, M. Nikogo nie ma. Nikogo nie ma. Anuluj i mogę sobie napytać. Ja. Dobra. Nikogo nie ma? Dobra, nara.